Dzień dobry Państwu, rok 2023. Będzie to 28 czerwca w okolicach. Odbędzie się MARSZ DMOWSKI NA ZAMEK. Umawialiśmy się z Wojciechem Olszańskim, który daj Boże, że jak najszybciej wyjdzie z więzienia, że w najbliższą sobotę, dniu 28 czerwca, a w tego czerwca 28 przypada w środek tygodnia, czyli w środę, czyli najbliższa sobota to jest 1 lipca. I wtedy organizujemy MARSZ DMOWSKI NA ZAMEK. Wstępnie się umówiliśmy, że w tym razem będzie poprawka, że będzie to MARSZ DMOWSKI NA WAWEL i że zorganizujemy ten marsz w Krakowie, żeby szerzyć ideę powrotu na piedestał pana Romana Dmowskiego, no i wszystkich spraw narodowych, które, jak wiecie, w Polsce są źle traktowane. W Polsce okupowanej, w Polsce waspowskiej, w Polsce pookrągłostołowej, wiecie jak jest. Wszystko zostało powiedziane, jak to powiedział kiedyś Ludwik Wasiak, prezes Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana. Tylko trzeba wziąć się, zapisać i pracować politycznie. A oczywiście większość struktur, które są utworzone w Polsce, są nasączone agenturą, musimy na to uważać i temu właśnie ma pomóc wielkie społeczne, narodowe, poruszające wydarzenie, gdzie cały naród idzie w marszu Dmowski na zamek. Także w tym roku 1 lipca wydaje się, że będzie tą datą. Pytanie, jak to rozegramy, bo możemy to rozegrać w ten sposób, że ta podstawowa data, 1 lipca, to będzie w Krakowie, a możemy potem zrobić 2 lipca MARSZ DMOWSKI NA ZAMEK w Warszawie. Gdyby ktoś był zainteresowany dyskusją czy wejściem organizacyjnym w te sprawy, ja przypomnę, że tutaj pierwszeństwo należy do tych osób, które do tej pory, no, pierwszeństwo moralne, więc nie jest to żadne pierwszeństwo formalne. Każdy może zorganizować MARSZ DMOWSKI NA ZAMEK. Przypomnę, że mamy <clears throat> w tej chwili mamy dwa popiersia Romana Dmowskiego, słusznej wielkości, piękne popiersia, które są do Państwa i do naszej dyspozycji i takie uroczyste wniesienie tych popiersi. Jest zamek w Lublinie, w Gdańsku sobie wyobrażam, że Chyba byłaby to impreza pod tytułem Dmowski na ratusz, bo tam głównym punktem miasta jest chyba ratusz. No w każdym razie każde miejsce ma swoją specyfikę i taki marsz w dniu 28 czerwca, ewentualnie w okolicach tego dnia, taka impreza warto, żeby była zorganizowana. My zrobiliśmy wszystko w Warszawie, żeby to zrobić okazale. Odbyły się dwa wspaniałe marsze i trzeba sprawę ciągnąć dalej. Wróg będzie na pewno chciał, żeby dotychczasowi liderzy, przypomnę, tutaj liderem jest Wojciech Olszański, Marcin Osadowski, Eugeniusz Sendecki, Bartłomiej Kurzeja, Adam Przeretkowicz, mnóstwo ważnych i ciekawych ludzi z grona kamrackiego i sprzyjającego kamratom Olszańskiego. Całe Stronnictwo Narodowe, Ludwik Wasiak, wiadomo, prezes Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana, który obronił polski mundur w roku 2005, zakładając umundurowaną partię, umundurowaną w piaskowe mundury Partię Narodową, czyli Stronnictwo Narodowe. To wszystko ci ludzie zrobili, ale przychodzi nowy rok i mają się pojawić nowi ludzie, którzy sprawę pociągną dalej. To jest sprawa wielka, ideowa, która nas łączy i ona jest miernikiem prawdziwej polskości. Bo jeżeli mówimy o polskiej niepodległości, to trzeba wskazywać, jak ona została odzyskana, trzeba mówić o Niewiadomskim, a od razu przy Niewiadomskim trzeba mówić o Zamojskim i o Paderewskim. Dlaczego? Bo oni zabezpieczyli finanse. Paderewski dzięki swojemu talentowi transferował i dzięki wielkiemu przywilejowi artysty, bo artysta ma prawo legalnie swoje honoraria transferować, miał wtedy przynajmniej transferować prawo swoje honoraria z Ameryki do Europy. No i Zamojski, który miał po prostu wielkie latyfundia, miał ordynację zamojską, która zasilała działania narodowców. I ci wielcy ludzie, których podpisy i pieczęć widnieje na traktacie wersalskim, to jest początek polskiej niepodległości. Trzeba o tym mówić i my mówimy. Trzeba o tym mówić i my mówimy, natomiast trzeba to pamiętać, trzeba mieć to w sercu, trzeba sobie to umiejętnie do głowy i do serca wziąć. I po to jest MARSZ DMOWSKI NA ZAMEK i bardzo proszę pamiętać o tym. Czołem Wielkiej Polsce.
Jestem tobą, między nami zamarł czas, moje dłonie ciąg twemu dają kształt, w moim sercu serca twego słyszę rytm. Jestem tobą, A mną będziesz ty!